Wroga, sami są wrogami.
Dokładnie.
Ścieżka orkowego najemnika to łatwa droga.
Gdzie są teraz orkowe patrole?
Jeden orkowy patrol jest wciąż... Drugi patrol zatrzymał się na farmie. Jeśli nie...
Zajmę się tym wędrującym.
Bardzo proszę, ale...
Odwiedzę orkowy patrol na farmie.
Uważaj.
O, on ma lekki, rogaty hełm. Jest on tylko na patchu 1.7.3, bo na podstawowej wersji nie widziałem go. Na innych patchach też może jest. Sprzedamy cały ten syf. Co to jest? To jest, o, niezużyte tarcze. A tą sobie zostawimy. To mi się nie przyda. To się przyda, to nie. To i to wypad. I to sobie kupimy. Kupię sobie ten skórzany strój.
Jesteś w porządku.
No i hełm sobie kupimy. O, i mamy jakiś ekwipunek podstawowy. Teraz tak. Do Ardei się przeteleportujemy. A no dobra, bo chciałem iść po kamień jeszcze do Reddock, ale to tam w jaskini jest schowany. O, od razu nas przeteleportowało. Pierwszy orkowy patrol znajduje się tam. O, tam na tym wzgórzu, o tam o. Nigdy nie mogłem go znaleźć, ale kiedyś tak sobie wędrowałem i jakoś mi się udało. A, sierwa, jak mnie zeżre. No, nienawidzę tego. Już zaatakuje, to nie da spokoju. No, ja. No. Już myślałem. No i wilk jakiś. Nie lubię też tego gówna. Sobie postrzelamy. Ciach. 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 No dostań, kurde, w łeb. No nie, no <laughs> nie mogę trafić. Ale będzie, kurde, śmiech. No co jest? No nareszcie. Nie, trafiłem wilka. A teraz on trafił mnie. Giń, szmato. No widzicie? Już zaatakuje, to nie da spokoju. O, moje strzały. Czekajcie. Teraz tak, zjemy sobie to. I to. I ruszamy. I tu jest ten orkowy patrol.
Tu są paczki z bronią. Warto je zbierać, bo jest wiele zadań z buntownikami, dla których trzeba dostarczyć te paczki. Teraz tak, kulę ognia mamy. Zwiadowców trzeba. Kurde, nie zabiłem go. Aj, trafił mnie z kuszy. Dobra. Kurde, kusznik następny. Czekajcie. Sobie zapiszę, bo nie chcę wczytywać tam jeszcze przed tymi dzikami. I teraz wystarczy podejść i zamordować tego orka. Oni to widzieli, kurde. I zaraz ja zginę. Oni to widzieli i już nie trzeba ich dobijać. Są na nas wrogo nastawieni. Niestety muszę użyć tego buga, bo nie mam zamiaru uciekać nie wiadomo gdzie. No i nawalamy dalej. Jeszcze jeden. No i wykonane zadanie. Drugim patrolem dopiero zajmę się w następnym odcinku, bo jeszcze nie będę, bo tam jest jeszcze zadanie związane z kowalem dla Reddock. A już dzisiaj nie mam ochoty go wykonywać. Jeszcze zrobię arenę w Reddock i na dzisiaj to będzie tyle. A nie mam teleportacji, no to się przejedziemy. Zaraz, chwila. No do Ardei i lecimy do Reddock. Co to było? Jakieś światło tam było, widzieliście? Albo może mi się wydaje. Różne rzeczy się dzieją z człowiekiem. Dobrze, to gdzieś tam Reddock, tak, tam. O, nie mam kasy nawet na ten, żeby teraz się nauczyć siły i parowania tarczą. No ale zbroja ważniejsza. A tam tarcza poczeka. O.
Wędrujący orkowy patrol został zniszczony.
Doskonale. Byli niebezpiecznie blisko. Dobra robota. Oto twoja zapłata w złocie.
O, już mamy trochę złota.
Pokaż mi swoje to.
No i sprzedamy mu ten orkowy syf. No, trochę będzie za to. To wszystko. A jeszcze te bełty. To gdzieś tak trzeba z 1000 na siłę i z 1000 na tarczę. O nie, nie, chyba mi nie starczy. A wiecie co? Zrobimy? Sobie zapiszę.
Odłóż broń.
Teraz będzie taka akcja. A sobie go rozwalę.
Uderzyłeś mnie.
O, albo on mnie.
Poczekaj tylko.
Wezmę sobie jego halabardę. I będę miał kasę. Nie chcę iść tam dalej, żeby mnie inni Kurde!
Więcej ze mną nie zadzieraj.
<laughs> Rozwali mnie jakiś buntownik.
Na pewno masz przy sobie złoto. Ta broń jest teraz moja.
Aj, aj, aj. Dobra, jeszcze raz. Bokserzy zawsze wygrywają. <laughs> Dobrze, trzeba założyć. Gdzie to jest? I się przyzwyczaiłem do tego tabu, a teraz nie ma tego. Dobra, idziemy. Pogadać z kimś tam. Z magiem. O, tu jest mag.
Co? Ach tak. Czym mogę ci służyć?
Kim jesteś?
Nazywam się Sebastian.
Nosisz szatę maga ognia.
Przed wojną byłem wielki, potem ta szata.
Czemu magowie ognia utracili swój...
Wiele wiem ty, wielu.
Co teraz
Zostanę tu w Reddock, według zupełnie niezależną. Przy...
Opowie...
To... Orka... Wie...
Cóż?
Ogni... Mówi się, że posiadają potężne właściwości. Jeśli znajdziesz jakiś ognisty puchar, zanieś go moim braciom, do Nordmaru, od nich.
Pokaż mi swoje to.
No i 500 zł dostaliśmy za tamtego typa, za jego ekwipunek. Ta zbroja by mi bardziej pasowała pod zbroję orkowego najemnika.
Witaj, nieznajomy. Co mogę dla ciebie zrobić?
O, Mario, a czy ten Marlo.
Potrzebuję... Marlo.
Kim?
Jestem Marlo. Najbardziej... Srebro.
Skąd?
Mamy, kiedy przyniesiesz nam trochę.
Co robisz?
Wiem jak, więc przynosząc...
Czy tu
Mogę.
I tu jest zadanie z kuferem alchemika.
Co znajdę w Cape Dun?
Gruby alchemik z Cape Dun ma kufer. Orkowie płacą.
Pokaż mi.
No widzicie, co on tu ma. Wytrychy. Kupię, bo się przydadzą. I idziemy do Javiera. Jedni mówią Javier, inni Javier. Już nie wiem, jak go mam nazywać.
A, nowy!
Czym się tu zajmujesz?
Dbam o nasze siły w Reddock. Cały czas ten odgrodzony
Walczycie za...
to najlepszy możliwy. Niestety orkowie wysoko cenią wojownika.
Jak dokładnie wygląda?
Wyzywasz kogoś na pojedynek, walka zaczyna się, gdy tylko...
I to wszystko.
Nie do końca. Po pierwsze. Po drugie, jeśli walniesz leżącego...
Rozumiem.
Dobra, pokażę ci, jak się posługiwać bronią.
Co mam dla ciebie zrobić?
Nasza kuźnia jest od wielu dni zamknięta. Jeśli przyniesiesz nam 5 paczek broni,
No i już jest zadanie z paczkami broni.
Skąd wezmę?
tam gdzie są orkowie, najczęściej nie pakują go więc i magazynują.
Rozumiem.
No ale uczymy się. 5, 10, 15, 20, 25.
Dalej.
I teraz to.
Naucz.
Droga tarczy to droga żołnierza. Posłuchaj, tarcza to twój najlepszy przyjaciel. Zawsze miej ją przy sobie. Ochroni cię przed większością ataków. Nawet przed strzałami. Aha, jeszcze jedno. Tarczy nie nosimy na tej ręce, którą trzymamy broń.
To chyba oczywiste, nie? Nie rozumiem typa. I teraz sobie założymy tarczę. I już mamy więcej obrony.
Schowaj broń.
Dobra, dobra, nie panikujcie.
Hej, wyglądasz na osobę, której zdarza się oberwać. Co powiesz na mały pojedynek na arenie?
Chcesz stanąć przeciwko mnie?
Tak naprawdę to nie. Jesteś tu wśród przyjaciół.
To po co się pytasz?
Potrzebny mi
Spotkajmy się na...
No dobra.
No i pierwszy nasz pojedynek na arenie będzie.
Chodź tu.
O kurde. A żeby nie zginąć. A udało się. Nie będę się uzdrawiał, bo po co? Uda się jakoś. Jeszcze jego broń. O, jest.
Hej, ty! Co się tak skradasz?
Dawać to. O, następny przeciwnik to Joey. O, tutaj jest.
Na twoim miejscu nie zapuszczałbym się zbyt głęboko do tych jaskiń.
Co jest nie tak z tym jest?
Jeszcze ich do końca nie zbadali. Podobno gdzieś na Niestety.
Czy tu przypadkiem nie było kiedyś kopa?
Możliwe. Oczyściliśmy je tylko z...
Czym się tu
Stoję na warcie. W wolnym czasie.
Zajmę się stworzeniem...
Oszalałem?
Chcesz się ze mną zmierzyć?
Czemu nie?
Walcz ze mną na arenie.
Dobrze. Ale pamiętaj, że to przyjacielski pojedynek. Spotkamy się na arenie.
No, ja może i gadam głupoty, ale dzisiaj, bo jestem tak zmęczony, o pół dnia odwalałem śnieg z drogi. No więc już trochę jestem zmęczony,
To nie może być prawda.
nie mam za bardzo siły. I gadam głupoty już może, nawet nie wiem.
Wygrałeś walkę. Dobra robota, masz talent. Jeśli będziesz kiedyś potrzebował towarzysza, który walczyłby u twego boku.
Nie go nie będę brał, bo tylko przeszkadza. Gdzie tam ten? A tutaj leży. Zabity. A czy nie, powalony. Idziemy do Javiera. Tu jest.
Jesteś tu nowy, prawda? W ostatnim czasie do Reddock przybyło wielu uciekinierów, ale ciebie nie kojarzę.
Potrzebuję broni.
Tak jak my, nasz ostatni kowal zginął w walce. Jeśli znasz kogoś.
Jesteś tu dowód.
Mam największe doświadczenie. Przypuszczam, że to czyni
Jak mogę wam pomóc?
Jest dwie. Przejdź się po obozie. Musimy się przygotować do rewolucji.
Wypędziliśmy orków z Ardei.
A więc tobie to zawdzięczamy. Dobra robota.
Nosisz zbroję paladyna.
Byłem paladynem. Walczyłem za króla. Teraz jestem zwykłym.
Co wiesz o Xardasie?
Nie więcej niż inni. Podobno zbratał się z orkami. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, jedyny problem polega na tym, że nie chcą. A kiedy, jeśli
Jak się nazywa buntownik ukrywający się w Cape Dun?
działa wśród niewolników z Cape Dan, aby zachować, mam nadzieję, nie powiem ci, kto to, ale jeśli zdobędziesz jego zaufanie, powiedz mu, że Javier przysłał cię na pomoc.
Powiedz mi więcej o wojnie.
Nie ma o czym opowiadać, kiedy my, Paladyni, staliśmy się łatwą ofiarą dla
No dobrze. Ty, a bo dobra, jeszcze pójdziemy do Joeya.
Niezła walka. Położyłeś mnie bez trudu. Proszę, weź tę miksturę leczniczą.
Pokaż mi swoje.
Sprzedamy mu jeszcze to. No już mamy trochę kasy. Dobra, na razie to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie. Cześć.